Siemandero ziomeczki, z tej strony Cakres, a w tym odcineczku pokażę wam fajną pułapkę z torami. Tak, jest to pułapka wymyślona przeze mnie, mam nadzieję, że wam się spodoba. Wygląda ona tak. Zaraz zobaczycie, na czym ona polega. O, tylko tutaj muszę postawić tory, bo żem próbował nią i mi nie wyszło. Znaczy nie to, że nie wyszło, tylko musiałem zobaczyć, czy działa. Teraz jedziemy i widzicie, ziemia się nam zapada. No to tak wygląda ta pułapka. Tak się ona prezentuje. No to teraz przejdźmy do jej stworzenia. Dobrze, ziomeczki, teraz możemy przejść do zrobienia tej pułapki. Okej, no to jak widzicie, zrobiłem tutaj sobie taką małą ramkę. Jeszcze zrobię drugi poziom jej. Oczywiście w kopalni wy nie będziecie takiego czegoś robić, tylko ogólnie tam w jakimś miejscu kopalni postawicie taką pułapkę. Okej, tutaj jeszcze postawię to. I tak, dobra, zaczynamy. Kładziemy tutaj sobie powered, znaczy power, tory, Boże, mylę się, lol. Okej, tutaj możemy dać sobie jeszcze powered raila, drugiego. Tutaj zwykły tor i tutaj musimy dać czujnika. Znaczy nie musimy, ale w tym miejscu chcemy, ja dam tu. Potem robimy ile chcemy kratek w górę. Ja bym wam radził na 3, bo to najlepiej. I teraz tak, od klocka, na którym jest ten tor z czujnikiem, w bok musimy zrobić 3 kratki odstępu. Czekajcie, dobra, nieważne. Mam nadzieję, że wszystko widać dobrze. Okej, tak to teraz wygląda. I teraz tak. W drugiej kratce dajemy sobie pistony. Tak. I tutaj jakiś blok. U mnie będzie stone. Dobra, teraz przeskoczymy do mechanizmu. Tak, dajemy tutaj repeatery. Tu dajemy redstone'a. I tutaj redstone'a. I w miejscu... Aha, tu, o Jezu, przepraszam. I w miejscu, gdzie jest właśnie ten tor z czujnikiem, musimy położyć tutaj właśnie pochodnie i jeszcze dajemy sobie słoneczną i zamyka nam się. I teraz już tak naprawdę nasza pułapka jest gotowa, jeszcze tutaj dorabiamy ją. I teraz jak to wygląda? Wsiadamy i widzicie, wpadamy do dziury. Jeżeli byśmy chcieli zabić kogoś, to pułapkę, oczywiście wylewamy tam lawę. Ja jej nie będę teraz wlewał. No i to chyba by było tyle, jeżeli chodzi o naszą pułapkę. Jeżeli ona wam się spodobała, zostawcie łapkę w górę pod tym filmikiem. Żegna się z wami Cakres. Cześć!